I jestem w Biadolinach Radłowskich, gdzie w pewnym okresie czasu punkt apteczny miał problemy. Mieszkańcy mówią, że to była walka z konkurencją, że był taki wysoki czynsz. Ale ja chciałem przedstawić przy tej okazji, że wreszcie po długim oczekiwaniu jest raport Regionalnej Izby Obrachunkowej z 28 kwietnia 2015, który opisuje kontrolę w naszej gminie. Proszę Państwa, ciekawa rzecz, że kontrola się odbyła w starym roku, zakończyło się raport w tym roku, a wszystko jest zapisane na stary rok. Na 13 stronach jest 20 nieprawidłowości. Najciekawsze jest to, że wiele nieprawidłowości powtarza się, tak jak było ta kontrola za burmistrza Noska. Ja tylko kilka punktów przedstawię, bo ten raport, ten pokontrolny będzie na portalu Nasz Wojnicz. Ale pierwszy wniosek, proszę Państwa, nieprzestrzeganie pełnej i konsekwentnej realizacji wniosków pokontrolnych przedstawionych w piśmie prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie z dnia 5 lipca 2010 roku. Czyli nie rozliczono, nie dokonano tych wszystkich poprawek. Proszę Państwa, no radzę zajrzeć do tego raportu. Prowadzenie ksiąg rachunkowych podległych jednostek organizacyjnych przez pracownika Urzędu Miejskiego. Jeśli chodzi o trzy instytucje, zajrzycie, zobaczycie. Nie tak to powinno być. Brak podania uzasadnienia prawnego w decyzjach w sprawie umorzenia zaległości podatkowych. Następny wniosek. Niedysponowanie przez miasto i gminę Wojnicz planem wykorzystania gminnego zasobów nieruchomości. Naruszenie przepisów o gospodarce nieruchomościami poprzez niesporządzenie i niepodanie do publicznej wiadomości w prasie, w siedzibie urzędu oraz w sposób zwyczajowo przyjęty w danej miejscowości wykazu nieruchomości przeznaczonych do oddania w najem i w dzierżawę. I są tu Wojnicz, Biadoliny Radłowskie, Wielka Wieś. Najwięcej jest z Wojnicza. Proszę Państwa, Zastanawiające, dlaczego nie podano do publicznej wiadomości. Na szóstej stronie wniosek dziewiąty pokontrolny, gdzie były przetargi nieograniczone na sprzedaż nieruchomości w Dębinie Zakrzowskiej, w Wojniczu, w Olszynach, w Grabnie, nie podano. Znowu do publicznej wiadomości. Nieprawidłowe wyliczenie i wypłacenie ryczałtu za korzystanie z samochodów nie będących własnością pracodawcy do celów służbowych byłemu burmistrzowi i byłemu zastępcy burmistrza. Dokonywanie wydatków w wysokości przekraczających wysokość planów wydatków. Zaciągnięcie zobowiązania finansowego bez zgody Rady Miejskiej o finansach publicznych. Jest to złamanie ustawy. Jest 13. nieprawidłowość. Chodzi o kanalizację w Łoponiu i w Biadolinach Radłowskich. Po 15 latach wreszcie skończono projektowanie, ale Rio wykazało, że przeciągnięcie znowu o parę miesięcy wykonanie tego planu, gmina poniosła prawie 65 tysięcy straty, bo nie naliczyła firmie odsetek karnych, które były w umowie zapisane. Tak samo za niewykonanie geodezyjnej inwentaryzacji rowu pod Rakiem. Prawie 1000 zł żeśmy stracili. Proszę Państwa, po kontrolnym wniosku 14 była negatywna, to znaczy nie było pierw opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, a burmistrz pobrał kredyt w wysokości 1 000 000 złotych i sąd orzekający wydał negatywną opinię, a i tak zostało pobrany ten 1 000 000 złotych. No, proszę Państwa, nawet plac zabaw w Wojniczu, który został wykonany prawie za 600 tysięcy złotych, no też były nieprawidłowości. Przy 19. punkcie, no, przedłużono termin zakończenia robót przy remizie OSP Biadoliny Radłowskie, ale nie usunięto wad i usterek wynikających z umowy.
Bo zamawiający nie był w posiadaniu złożonej przez wykonawcę gwarancji. Proszę Państwa, radzę zobaczyć, zajrzeć na portal Nasz Wojnicz i zapoznać się. Myślę, że tak jak kilka lat temu burmistrz tłumaczył, że już minął okres i nie można nikogo rozpatrzyć za nieprawidłowości. Pamiętam, że z burmistrza Noska, że jest chory, no żeby dać mu spokój za te wszystkie nieprawidłowości, a było dużo więcej. Myślę, że w najbliższej sesji radni zapytają się, bo w ostatniej kadencji po roku dopiero radni dowiedzieli się, że był taki protokół. Może teraz burmistrz pokaże i na sesji wytłumaczy z niektórych nieprawidłowości, bo jest tego dużo. Ja wiem, że kontrola trwała długo i podejrzewam, że wiele w międzyczasie na pewno zostało uzupełnionych, że te nieprawidłowości, które radni składali na temat kanalizacji, na temat różnych wynajmowanych nieruchomości, czy to w Grabnie, czy wykorzystywanie domów ludowych, no ujrzy światło dzienne i mieszkańcy dowiedzą się, jak to wygląda. Proszę Państwa, ten raport ukaże się na portalu Nasz Wojnicz. Radzę zapoznać się, żeby potem nie zarzucano, że jakieś nieprawdziwe dane są podawane, że ktoś kogoś, no powiem, oczernia. Wszystko jest oparte o dokumenty. Dla portalu Nasz Wojnicz, Jacek Filipek.